Malowanie już mam.
Ja sobie nieco podniosłem standard życia. Mm.
Bombardier.
No i teraz będzie tak, że po prostu pierwsze miejsce Battle Royale. Dobra, mm, ja mam teraz plan. Lecę tu.
A, a ja się tam.
Możemy się spotkać po środku, może się uda.
Wiesz co, to ja polecę bliżej ciebie.
Mm.
Tutaj, tutaj mnie jeszcze nigdy nie było.
No, no i spoko.
Free X. <laughs> Kazimierz y, drugi łamie nogi. Kumasz?
Nie.
Było, już jest dziewięćdziesiąt dziewięć osób. Kami, ka, było Kazimierz drugi łamie nogi.
Aha.
Wiesz, ja polecę na kraba. To jest tam.
No ja niestety jestem już w pozycji, że nie mogę sobie zmienić dowolnie.
A, ty jesteś już...
Na dole.
Hmm, duplikacja, zero strzałów. Ja mam lód. A z kraba jest bardzo dużo itemów, wiesz?
No dobrze, dobrze.
O, automat widzę. Ja i moje szczęście.
Co, znowu spadłeś?
Nie. Jestem w strefie najgorszej.
A ja zaszedłem kolesia sprytnie od tyłu i go zdjąłem.
O kurde, ma armorka.
W razie czego mam dla ciebie biga.
Dobra. W razie czego ja mam dla ciebie typa.
<laughs> Okej. Jest szansa, że zgramy temat.
We dwójkę nie mieli broni. Miałem trzy kile.
No to mega.
Bo wylądowałem wcześniej.
Aha. No tak, no to to jest prosta piłka.
Ja już dawno zebrałem broń, a oni się męczyli nad skrzynią.
Ja widziałem jednego kolesia, który ci chyba uciekł, wiesz?
Mm, ale ty wiesz, gdzie ja jestem.
Tak, wiem.
Tak mogę go wiedzieć.
No bo widziałem ciebie i widziałem jego, no.
Ja ten mi nie uciekł, bo wszystkich z lokacji zabiłem.
A, okej, czyli to był jakiś inny zawodnik, koło mnie bardziej.
Powiem ci tyle, mam dwa epiki, disco bombę
Mhm.
i, i dwa niebieskie. E, tfu, i dwa zielone.
Ja mam dwa, nie, dwa niebieskie, jeden zielony, bombę impulsową i dla ciebie biga.
O nie. A ja, a tata, lubiłeś kiedyś tańczyć?
Hmm. Kiedyś uczyłem się tańczyć, ale tańczyć nigdy nie lubiłem. Bawiłem się w pogo dawno, dawno temu.
To chodź, zatańczymy razem. Chodź tu, tata. Tylko najpierw mi daj biga.
Mm.
Big.
Mm, czekaj, widzę cię, że jesteś, ale cię nie widzę, dobra.
Big. Big.
Fajnie?
<laughs>
Sorry, ja się muszę na napić, nawodnić się.
Dobra, dobra, się nawadnij.
Dobra, granatnik to... To sniper. O, tak, tak, tak. E, dobra, e, tata, daj mi swój cały, całe drewno.
Wiesz co? No trochę mam, mogę ci dać.
Daj, bo tam jest legendarna broń.
Dobra.
Daj. Dobra, już, już, już.
Mhm.
Już mi wystarczy.
Fajnie.
Patrz.
Zmykaj stamtąd, bo chyba sniper gdzieś tu się czai.
Patrz, co mam w dłoni.
Się grubo panowie tu gdzieś piorą.
Tata, zone. Zone.
Ja wiem, widzę.
A chcesz zobaczyć coś lepszego? Legendary.
Bardzo ładnie, że legendarnie. Teraz nie da się z tym skosić.
Patrz.
No, widzę.
Tata, masz trochę ammo do takiego patrz.
Idą za nami, kurde, idą za nami. Szybciej, Tymek.
No idą. E, typ. Chicken, banana, banana. Ty, banana, chill. Banana dead. Dead.
Zdziwiony.
Dead.
No i poszła asysta, słusznie i naukowo. Oj, oj.
To tam, chill.
I znowu asysta.
E, on musiał chyba, on musiał czy wychillować. A to mogę albo, bo mam osiemdziesiąt, osiemdziesiąt do tego, co zabijam.
Ojejku, ja nie wiem, który to jest. Tak.
Takie. Tyle masz?
No, tyle mam.
Dobra. No, czyli mam teraz czternaście. E, o, typstol.
Ja go rozjadę troszkę granatnikiem.
Ja go nie widzę. Kamper. Dead. Kurde, nie miał.
No, czego szukasz?
Ammo.
Aha. Może dlatego ci, nam tak poszło, bo nie miał. <laughs>
O, widzę kolejnych.
Wiesz co, ja sobie lecę.
Chicken banana.
Mały, mały. Leć do strefy.
Hej, po raz drugi chicken banana. E, ty musisz elanium wziąć.
Co muszę wziąć?
O, tak, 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 tak. trzysta ammo. O, R P G. trzynaście naboi do R P G. Ja to uwielbiam. Tak, wiesz, że po raz drugi zabiłem tego banana?
Tak? To super.
No? Mało typ. Zginął. Nie, szkoda.
Jakby coś mam R P G.
To ja też mam R P G. Daj mi te, daj mi rakietę, jakbyś mógł. <clears throat> O, pięknie.
dwanaście.
Spoko, spoko. Ja miałem jedną, po tym jak zebrałem teraz tego kolesia.
Ja teraz mam jedną. Szczerze, bardzo dobrze mi idzie. dziewięć kili.
Mm. No ja jeden z fartu, ale... Ale nie narzekam.
Ra, ra, rakietnica, ra. Mm, czy tu są rakiety jakieś?
Wiesz co, mamy czternastu, czyli dwunastu do końca.
No to ja sobie wejdę do Rifta i sobie popatrzę z góry. Ja nie zginę, to mamy wina w kieszeni.
Mhm.
Hmm, dziwne. Pójdę sobie na zrzut, może tam będzie jakiś typ. O! o. Na, no to by było mówić.
Ale nie wiedziałem, myślałem, że to ty. Świetnie.
Bim, bam.
Aha. Też miał ten sam pomysł co ty. Fantastycznie. Szóste miejsce. No i gitara. Trzeba było go z, te- z czegoś...
Co teraz?
No jeszcze raz. Już było bardzo dobrze. Tylko wiesz co, powinieneś mieć...